Siema w kolejnym filmie na kanale Kornel Mówi. A dzisiaj wyjeżdżamy do Austrii. Dokładnie na razie to Wiednia.
Jest
Zostawiamy nasz dom na razie za sobą.
9:11.
Pierwszy postój. Już za Katowicami jest.
No.
Jeszcze troszkę będziemy jechać.
Dobra. No.
49 minut do Maka.
<laughs> Dobra.
A do Wiednia 6 godzin.
Kornel, wyjdź.
Mam czapkę i widać, gdzie jadę. Austria. Bo jadę do Austrii. Patrzcie. Austria. My wysiadamy do jakiejś knajpki. I widzimy się za chwilę. Tata ma prawdziwe czeskie danie.
Danie gulasz z knedlikami.
A ja mam prawdziwe amerykańskie chyba danie. Chociaż nie wiem. My teraz idziemy chodzić po Wiedniu. A na razie czekamy na tej pięknej kwaterze, której jeszcze nie pokazywałem. A więc mogę pokazać. Walizki zostawili. Lodówkę. Znaczy my. Tutaj jest łóżko, plecak. Tutaj to już się rozgościłem. Tutaj można też sobie coś zostawić. Tam nie będę pokazywał, bo tam jest moja piżama. Tutaj są dwie półki, normalnie to. Tu jest telewizor, gdzie można sobie włączyć mnie. Mnie, Wojana, Jona, wszystkich youtuberów. I jeszcze takie mieszkanko. I lustro. I idziemy chodzić po Wiedniu. Widzimy się za chwilę. Ja już jestem. Tutaj na tym dole jest łatwo się zgubić, bo tutaj są takie lustrowe filary. I ja często się mylę. I idziemy. Idziemy chodzić po Wiedniu. Idziemy iść. Idziemy chodzić po Wiedniu.
Wiesz, którą stronę?
I idziemy. Tam jakiś kościół jest.
Jesteśmy pod pałacem Schonbrunn. Właśnie zeszliśmy sobie z Glorietty.
Niestety środek nie będzie nagrany, bo oczywiście nie można.
Słoneczko nam dogrzewa. Kornel się snuje.
I tak to pięknie wygląda. Jeszcze trochę mało kwiatów.
Ja już jestem. Jesteśmy przy fontannie Boga Neptuna. Mało to nie słychać, bo to trochę duże to jest. Tutaj jest taki gejzer, tam drugi gejzer. A tutaj ala wodospad. I tam na górze Neptun. Jego chyba podwładnik.
Panorama Wiednia spod Glorietty w ogrodach Schonbrunn. Jest wurst. Kornel. Jest wurst.
Tutaj jest wurst.
Kiełbasa. Pod operą? Pod operą.
Jak hot-dog zjedzony, to trzeba obejść operę dookoła. Siema. Jestem. I jesteśmy koło kościołu świętego Szczepana, Stefana, nie wiem.
Jesteśmy na wieży północnej w katedrze Świętego Szczepana.
A jak jest po angielsku? A to Strauss pomnik miał? Strauss.
Widzowie, Lamborghini. To jest prawdziwe Lamborghini. Tak właśnie wygląda Lambo. To jest Lamborghini w Wiedniu.
To jest Lamborghini, tam jest czerwone Porsche.
No. A tam jeszcze stoi Porsche w tyle. No ale Lambo.
To wiedeńskie OP.
No tak. OP. Widzowie. Ogromne metro. Dzisiaj mamy tu ogromne schody. Ja jestem dopiero w połowie. Jeszcze całkiem. I jedziemy tymi schodami do metra. Czekajcie, żebym się nie zabił na tych schodach. Jedziemy metrem.
Powiedz, gdzie jedziesz, dokąd jedziesz?
Do Belwederu.
Trochę nam się pogoda psuje, jest wietrznie. Nie udało nam się też kupić biletów do środka. No dopiero najwcześniej za 3 godziny, nie będziemy tu tyle czekać. I jedziemy dalej. Oby się nie rozpadało.
Jesteśmy w restauracji Polaka, Trześniewskiego. No i tak jest gigantyczna kolejka. No i tak się wszystko prezentuje. Dzień dobry.
Mamy bufet Trześniewskiego.
Piękny Hofburg. Kwitną kasztany, kwitną bzy. Trochę za bardzo wieje. I nie zwiedzamy, bo bilety z wyprzedzeniem oczywiście. I tu już mamy dzikie tłumy. Jesteśmy przy pomniku cesarzowej.
Bardziej niż dzikie tłumy.
Zobaczcie, jakie to piękne wszystko.
To są to jakie fajne.
Pięknie przycięte.
A patrz na to, jakie fajne.
No.
A jak miał krzoka, to bym takiego sobie przyciął. O ile bym dał radę, bo dobrym ogrodnikiem nie jestem. Ja w ogóle nie jestem ogrodnikiem.
Piękne budynki okazałe. Ogrom poraża i pomnik cesarzowej.
Ma jeszcze powiedz jakiej.
Bardzo ładnie.
Cesarzowej Marii Teresy, bo
Pięknie.
to niebieskie to diament. To
Ale nie dotykaj się.
też jest diament. Szmaragdy i rubiny. Drogie materiały.
O, jest współczesny świat.
To nie jest współczesny. A jaki będzie za ileś tam lat? Czyli za ileś tam lat się złączy świat? Widzowie, tak kiedyś wyglądał żółw. Ale mam na to dowód. To jest jego czaszka. To jest Tyrannosaurus Rex. Widzowie, tu jest głowa, a na drugiej części sali jest ogon tego brachiozaura. A to jest sztuczny T-Rex. Tutaj macie czaszkę tyranozaura. Jakbyście tu wpadli, to by się ścisnęło, to fajnie by wam nie było. A tutaj macie czaszkę triceratopsa. Macie szkielet pterodaktyla, on miał takie małe żebra, ale latał i był niebezpieczny. Mamut z epoki lodowcowej i mikromamut z epoki lodowcowej. Duże to trochę jest. Widzowie, kotek. Najsłodszy. Najsłodszy kotek, jakiego widziałem. Tak, to powinien być. Tu powinny być kury. Kici, kici, to jest taś. Potężny żubr z Puszczy Białowieskiej. Tutaj coś, tutaj coś. Dwa ptoki. Dwa ptoki i już po ptokach. I jest Martin, Nelman, Gloria, Bolek i Lolek.
Jest zebra, tamta zebra jest chyba wściekła.
Chyba się uśmiecha.
Albo wściekła jest.
Jest ją.
Nelman. Jest jeszcze Gloria, czyli hipopotam. Widzowie, jesteśmy przy pomniku Wolfganga Amadeusza Mozarta, słynnego tego kompozytora austriackiego. I jeszcze wam coś pokażę. I tutaj macie nutę na trawniku, taką jakby, bo Mozart stworzył różne. On to jak miał 6 lat, to ten pierwszą muzykę już zagrał, pierwszy koncert miał. 6 lat, czyli było rok młodszy ode mnie. Nie. Ja w tamtym roku to cały czas w nosie w telewizorze. On w wieku 6 lat to już pierwszy koncert zrobił. Jezus. Tam macie nutę Mozarta. I widzimy się już nie wiem gdzie, może już w Zell am See, może jeszcze gdzieś tam, nie wiem, ja zupełnie nie wiem.
I taka kolejka przed restauracją. Mamy takiego sznycla, sałatkę ziemniaczaną, almondler i tradycyjnie frytki dla Kornela.
Rozwalony. Ty już mam?
Nie żyj się.
Czekaliśmy tu pół godziny.
Już się
Mama, gdzie mnie ketchup wcięło? Przed nami stoi parlament w Wiedniu. Niestety niedostępny do zwiedzania, co się tam dzieje. I rozkładają jakąś scenę. <laughs> Duże to jest. I tak się prezentuje ten cały parlament. Widzimy się za chwilę. I wjeżdżamy już z Wiedenia. Z Wiednia. Po prostu to Zell am See. Widzowie, mieszkaliśmy sobie na takiej ulicy. Tutaj to. Tak to sobie wyglądało. Tam mieliśmy kościół wielki. Tutaj nasze auto nie stawiamy. Mieszkaliśmy sobie na K22, 22, 22, 22. No i tak to wszystko wyglądało. My idziemy na jakąś płytę Sobieckiego. Nie widać mi twarzy za bardzo. Leje, że hej. Wiatr jest ogromny. A to wiosna.
Pogodę mamy okrutną, jak to dobrze. Już zwiedzaliśmy wszystko wcześniej. A tu miała być piękna panorama na Wiedeń,
No ale nie ma mgła.
ale nie ma pogody.
No ale widać.
Ładną pogodę na pewno widok byłby piękny. Nawet teraz jest ładnie, chociaż pada.